Nazywam się Ben Horton. Jestem fotografem i pracuję dla National Geographic. Podróżuję po Chinach, aby odwiedzić niezwykłe miejsca i poznać ludzi, dla których są one domem.
This is epic.
Pomagają mi w tym wyjątkowi Chińczycy.
You're safe. I'm with you, buddy.
Alpinista, nurek i niesamowity wspinacz skałkowy. Wspólnie odwiedzimy odległe miejsca,
It's a whole different world down here.
aby uczyć się od lokalnych społeczności, zobaczyć, jak żyją i co sprawia im radość.
That's a big drop. Wow.
I przeżyć przygodę życia. Chiny dla odważnych. Jestem w Siguniang, odległej górskiej części prowincji Syczuan. Obszar ten, zwany chińskimi Alpami i rajem dla wspinaczy, został wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Czeka tu na mnie pewne wyzwanie. Miejsce to znane jest z setek wodospadów, które zimą zamarzają i tworzą jedne z najwyższych lodowych tras wspinaczkowych na świecie. Na jeden z nich będę wspinał się z pewnym chińskim alpinistą. Denerwuję się, bo jeszcze nigdy nie wspinałem się tak wysoko po lodzie, ale jestem też bardzo podekscytowany.
I'm nervous because this is gonna be my biggest ice climb ever, but I'm also extremely excited.
Mój przewodnik, Liu Yang, który wspina się w tych górach od dwudziestu pięciu lat, będzie doskonałym partnerem. Jest podróżnikiem i ekspertem zajmującym się dziedzictwem kulturowym. Zdobył wiele gór i jest pierwszym Chińczykiem, który wszedł na niezdobyte szczyty na Antarktydzie.
This is the top.
Jestem na szczycie! Mimo to zawsze wraca do Siguniang na Wyżynie Tybetańskiej.
This is Siguniang.
Jesteśmy w Siguniang.
It has everything what I want here.
Jest tu wszystko, czego potrzebuję.
It has big mountain, lake, ice waterfall.
Wielkie góry, jeziora, lodospady, barwna tybetańska kultura.
It has a colorful Jiadong Tibetan culture.
Nie mogę się doczekać, kiedy pokażę to Benowi.
I just can't wait to show Ben how special this place is.
Liu Yang, nice to finally meet you in person.
W końcu się widzimy.
Welcome to Siguniang.
Witaj w Siguniang.
This is incredible. I mean, these peaks are huge.
To niesamowite. Te szczyty są ogromne.
This is the highest mountain in this area.
To najwyższa góra w tym regionie. Ma cztery szczyty, a w języku tybetańskim nazywa się Siguna, czyli król wojowników.
Actually, they have four peaks there. For Tibetan language, it's called Siguna. That means the king of warrior.
Jesteśmy w miejscu, z którego można dotrzeć na dwa najwyższe szczyty. Dolina Shanshan, w której będziemy wspinać się na zamarznięty wodospad, położona jest bardziej na zachód. Jednak wpierw musimy trochę potrenować.
I think we can just go somewhere, tie up, yeah, warm up, then we can go for real adventure.
Weźmy linę i zróbmy małą rozgrzewkę przed prawdziwą przygodą.
Sounds good.
Dobry pomysł.
Let's go.
When you meet a climber, you're kind of sizing each other up a little bit, but I like him.
Kiedy spotykasz innego wspinacza, starasz się go ocenić.
He's done routes that are above and beyond anything that I've ever attempted.
Lubię Liu. Wspinał się na znacznie trudniejszych warunkach niż ja. Cieszę się, że będzie moim partnerem.
I'm really excited to get to rope up with you.
Znaleźliśmy skałę, na której możemy sprawdzić swoje umiejętności wspinaczkowe. To bardzo ważne, bo na lodzie życie każdego z nas będzie w rękach partnera. Trochę przypomina to randkę. Musimy lepiej się poznać i w końcu możemy porozumiewać się prawie bez słów. Liu Yang wszedł na skałę, skąd będzie mnie asekurował podczas wspinaczki. Asekuracja polega na tym, że jeden wspinacz wybiera linę, aby drugi nie spadł z dużej wysokości.
On the way.
Asekurujesz?
Climbing.
Asekuruję.
Coming up.
Idę.
You're safe. I'm with you, buddy.
Jestem z tobą.
There's just dirt, so I can't get my fingers in.
Okay.
Poślizgnąłem się na kurzu.
Come on!
Broken?
Wszystko w porządku?
Something broken?
No, just popped off.
Tak, wszystko gra.
I can't.
Come on.
Jeszcze nigdy nie wspinałem się na takiej wysokości i widzę, że ruchy, które są łatwe w niższych górach, tu wymagają dużego wysiłku. Mam kłopoty.
That's tough.
I know. twenty centimeters up there is a big hold.
dwadzieścia centymetrów wyżej jest dobry chwyt.
Come on, buddy.
There it is.
Jeszcze trochę.
Yeah, that's it. Got it.
Oh, thanks, buddy. Yeah.
Dobra robota.
Thank you. Thanks for catching me.
Dobrze, że mnie złapałeś.
<laughs>
Every time we climb the winter, especially the high altitude, you lose your hit of your finger.
Gdy wspinamy się wysoko zimą, palce marzną.
Yeah, yeah. I was starting to feel like I couldn't tell if I was holding on to it or not.
Teraz wydawało mi się, że tracę w nich czucie.
Yeah. When I First met Ben, and he doesn't look like a, a climber.
Kiedy zobaczyłem Bena, nie wyglądał mi na wspinacza.
But we practiced some rope work together. He must spend a lot of time training his climbing skill.
Potem poćwiczyliśmy trochę z liną.
He's a strong climber, and uh, I trust him.
Musiał sporo trenować, jest silny i mam do niego zaufanie. Idę.
Climbing.
Climb.
Świetnie.
Nice.
You're right, man.
Masz rację, nie ma tu szczeliny.
My hands falling.
Odpadają mi ręce.
I know.
Wiem.
Come on, I'm with you.
Asekuruję cię.
Come on.
Whoa, shit. Slippery.
Ale ślisko. Patrząc na zmęczonego Liu Yanga, zrozumiałem, że sport ten naprawdę uczy pokory i wspólna wspinaczka będzie czymś
Come on, get that pinch.
All the way to the top.
naprawdę wyjątkowym.
Hold on a second. That's hard.
Ciężka sprawa.
Buddy, I don't know.
Come on, get that high step with the left foot.
Postaw wyżej stopę. Nie dam rady.
Can't feel my hand.
Nie mam czucia w palcach.
Nice, that's it.
Woohoo!
Nice.
Świetnie.
Yeah.
Thank you, buddy.
Dziękuję.
Good job.
Dobra robota.
This is the first climbing.
To nasza pierwsza wspinaczka.
Yeah, well, you caught me, so that makes me feel good about climbing the ice fall.
Złapałeś mnie. Czuję się pewniej przed wspinaczką po lodzie, ale wolałbym nie odpaść od ściany.
I'd like to get it without falling.
Czas wyruszyć do doliny Shan Shan. Przed wspinaczką zatrzymamy się u pewnej tybetańskiej rodziny. Należy ona do grupy etnicznej, która przywędrowała tu ponad tysiąc lat temu. Jej przedstawiciele przywykli do życia na bardzo dużej wysokości i w niskich temperaturach.
二哥，你好，你好，
哎，你好，
Dzień dobry, panie Wang.
你好，好久不见了。
啊，就是。
Dawno się nie widzieliśmy.
我给 你介绍他，他叫本 霍
好，
To Ben
顿。
你好，你好，
Horton.
你好。
你好，欢迎您到我家来做客。
Witaj.
<laughs>
我们来这次呢，主要是想 爬这个冰壁，攀冰。
Chcemy wspiąć się na lodospad.
好好，欢迎。
Niezły pomysł.
So, is this his house over here?
Czy to pana dom?
对，这一早我们爷爷是发现的。
Tak, zbudował go mój dziadek.
Z tego zbudowanego z drewna i kamieni domu rozciąga się niesamowity widok i byłoby to idealne miejsce do życia, gdyby nie temperatury, jakie panują tu zimą. Przyjechaliśmy tu w grudniu, gdy temperatura spada do dwudziestu stopni poniżej zera.
你 好
Dzień dobry, pani Wang.
你好，你好，你好，辛 苦了。
And uh,
Żona pana Wanga oprowadzi mnie po domu.
Wow.
Z tarasu widać, że zbudowano go w najpiękniejszej dolinie, jaką kiedykolwiek widziałem. Otaczające ją góry i zamarznięte wodospady są imponujące. Możliwość podziwiania ich każdego poranka byłaby spełnieniem moich marzeń.
beautiful, huh?
Man, this place is incredible.
To miejsce jest przepiękne, ale najbliższa wioska jest dwadzieścia kilometrów stąd.
But it's twenty kilometers from the nearest village. What made his family choose to build a home here?
Dlaczego wybudowali dom właśnie tutaj?
因为这里一早就荒漠，草场宽敞，然后这里就是荒漠的地区。
W okolicy są doskonałe pastwiska.
So they have plenty of food for yaks.
Jaki mają tu co jeść?
Are the yak around? I'd love to see them.
Hodują jaki?
我毛的就 放在这个山上的。
Możemy je zobaczyć? Są na wzgórzu, za nami.
Oh, so what they do normally is they send the yak to the uh, uh, highland out there.
Zazwyczaj pasą się właśnie tam, bo rośnie tam dobra trawa.
They have a lot of uh, grass. And once a month, he has herding those yak back here.
Tutaj zaganiane są raz w miesiącu.
Uh-huh.
He asked if you are interested to help them to do this.
Pan Wang pyta, czy chciałbyś mu w tym pomóc.
That'd be fun. It'd be a good way to start getting used to the altitude up here too.
Będzie to początek mojej aklimatyzacji.
Let's go, right now. Yeah.
Chodźmy. Jaki są jednymi z niewielu udomowionych zwierząt, które żyją na takich wysokościach. Ich płuca i serca są większe niż u krów, co pozwala im przyswajać więcej tlenu.
Come on. What?
Pan Wang zagania je, aby je nakarmić.
Watch. Start herding right now. What? Watch, watch.
Przypomina to scenę kręconego w Tybecie westernu.
花帽，
Watch.
Jestem w odległym regionie prowincji Syczuan, zwanym Siguniang.
Watch. Oh, 是是是是。
Come on, guys.
Podejdźcie do mnie.
Oh, 是是是。
There we go.
Oh, 是是是，more more more。哦，是是是是。
Wraz z moim przewodnikiem Liu Yangiem karmię jaki solą.
我去，走。
Ale ma dziwny język.
哦，是是是是，是是 是是。
Sól pobudza apetyt tych zwierząt, dzięki czemu więcej jedzą i szybciej rosną.
So what are the different uses of the yak?
Do czego wykorzystuje się tu jaki?
What do they use it for?
This is most important animal for Tibetan people.
To najważniejsze zwierzę dla mieszkańców Tybetu.
Yak can produce milk, meat.
Jaki dają im mleko i mięso.
像牦牛就是公牛嘛，但现 在交通方便 了，就没 有这个驮东西的了。
W przeszłości pracowały jako zwierzęta juczne, ale dziś mamy dużo wygodniejsze środki transportu.
是是是是，
Zaganianie jaków z panem Wangiem jest dla mnie zupełnie nowym doświadczeniem. Są to bardzo fotogeniczne zwierzęta. Przypominają zminiaturyzowane futrzate krowy, które żyją w wyjątkowej scenerii. Osoby żyjące i pracujące na takiej wysokości spalają wiele kalorii. Ciekaw jestem, co ludzie tu jedzą, aby przetrwać zimę. Pokaże mi to pani Wang.
Is this a traditional
Czy to tradycyjne
Uh,
Tibetan food?
pożywienie?
yeah, most of Tibetans they eat bread in their whole life.
Tak, większość Tybetańczyków przez całe życie je pieczywo.
Local Tibetans, they call it momo, which is means bread.
Nazywają je momo, co oznacza chleb. Chleb jest podstawowym pożywieniem mieszkańców tej części Tybetu od pokoleń. Pora więc zabrać się do pracy.
那一下太不见了。
Ugniatajcie ciasto mocno.
Push it together.
Placek ma być płaski i okrągły.
Flat and round.
It's not very round.
Pani Wang mówi, że świetnie ci idzie.
No, he said uh, you did much better than And now we can just bring it to the ashes.
Teraz zanieśmy je do pieca.
Okay.
小心啊，烫啊，一定要放平啊，然后要把 它盖起来。
Uważaj na ogień. Połóżmy je tutaj i przysypmy.
Why does she bury it in the ash and not cook it like a oven on top?
Dlaczego ciasto piecze się w popiele, a nie nad ogniem?
像这下面这个温度呢，它是 均匀，它就慢慢慢慢的红熟。
Jest w nim bardziej wyrównana temperatura.
So is this pretty typical of a Gyirong Tibetan kitchen?
To typowe dla tutejszej kuchni?
Yes, it's always cold here, so fire is very important for them.
Tak, jest tu zawsze bardzo zimno, więc ogień odgrywa istotną rolę.
When they have family time, mostly they sit around the fire.
Gdy rodzina spędza razem czas, siada przy nim, pije herbatę lub wino albo gotuje.
Then they can drink tea or wine or cook there, they eat there and chatting.
Potem je i rozmawia.
So Tibetan people respect fire very, very much.
Ogień jest dla Tybetańczyków bardzo ważny.
现在要翻面啊，啥子翻一面，
Przewrócę je na drugą stronę.
Yeah, this, she reaches right into the ash.
Wkłada rękę do popiołu.
So first we have to
Wpierw chleb trzeba wyjąć. Chyba
it's hot.
Yeah, it is.
mi się uda, ale jest bardzo gorący.
It's hot. And then move the coals, right?
Znów przysypię go popiołem.
Yeah, close. She said you're very good.
Pani Wang mówi, że świetnie ci idzie.
This momo is almost done.
Chleb jest prawie gotowy.
还有一下，
Teraz go otrzep z popiołu po każdej ze stron.
So pan it the other side
这个要吹一下。
Dmuchnij na niego.
three times and pan it again. Oh, that's hot.
Jest bardzo gorący. Gdy siedzieliśmy w tej zadymionej kuchni, w której pod sufitem wisiało wędzące się mięso, a przez okna wpadało do środka światło, zrobiłem pani Wang kilka zdjęć. Jest piękną kobietą, żyjącą w bardzo trudnych warunkach, ale dzięki niej mogłem poznać kulturę, która była dla mnie zupełnie nowa. Las w regionie Siguniang jest bardzo surowym, ale przepięknym miejscem. Pochodzące stąd drewno jest jedynym źródłem opału w domu pana Wanga.
Right down the middle?
Mam rąbać tutaj?
You know what? They pick up this wood all the year, even in the summertime.
Drewno zbierane jest przez cały rok, bo nawet latem temperatura spada tu nocą do zera.
Because uh, even in the summertime, the temperature will drop to zero in the nighttime.
Really?
Po zebraniu odpowiedniej ilości drewna pan Wang pokazuje mi, jak zrobić plecak za pomocą jednego kawałka liny.
Tie it and carry it back.
This one's for you, so I'm gonna make it heavy.
Ty weź te, bo są ciężkie.
Why not?
Czemu nie?
Just big training day for me.
Warto trochę potrenować.
This one's for me.
Yeah.
All right, so let's get some small ones.
Ja wezmę te mniejsze.
<laughs> This one's too small.
Ten jest za mały.
<laughs> All right. All right. Through the top.
Przewiązuję górą.
Get through.
Teraz tędy.
So wrap on your shoulder.
Żeby go założyć, musisz usiąść.
You have to sit down first.
This is pretty complex how they've done this.
To dość skomplikowane.
This is just in the length for you.
Jeszcze tylko regulacja długości.
So, see that?
Stand up.
Możesz wstać.
Oh, it's hard to get up.
Udało się.
I'm surprised though, this is actually not so uncomfortable.
Myślałem, że będzie to mniej wygodne.
This is a local way they carry stuff.
Miejscowi czasami na jednym kawałku liny niosą pięćdziesiąt kilogramów.
Sometimes they can use one rope carry like fifty kilo.
Chodźmy. Pobyt w lesie z panem Wangiem jest bardzo interesujący, bo jest to miejsce, które pozwala mu przetrwać. Siguniang jest jednym z najpiękniejszych miejsc, w jakich byłem. Góry są ogromne, a liczba szczytów, które widzę z okna i na które można wejść, przyprawia o zawrót głowy. Tymczasem nasze wyzwanie, wspinaczka na zamarznięty ponad trzystumetrowy wodospad, czeka na nas już jutro.
This is gonna be the longest ice climb I've ever done.
Będzie to moja najdłuższa wspinaczka lodowa.
Really? Yeah.
Szczyt wodospadu znajduje się prawie cztery tysiące metrów nad poziomem morza, a temperatura może tam spadać do dwudziestu stopni poniżej zera.
Thing for practice and the warm up.
Musimy się przygotować i sprawdzić sprzęt. Mam trzy pary rękawiczek.
I got three pairs of my glove.
I got some extra warm ones.
Ja wziąłem też takie ciepłe.
You got your harness, right?
Masz uprząż?
Yep. I got my harness, personal anchor, locking carabiners.
Tak, mam. Karabinki też.
Do I see some ice screws?
Czy to śruby lodowe?
Yeah, man. This is my treasure.
Tak, to mój skarb.
Will save your life.
Są bardzo przydatne.
So this is very important.
To bardzo ważne.
We have to make sure everything is safety, you know.
Musimy mieć pewność, że sprzęt jest bezpieczny.
Yeah. Our lives literally depend on this.
Zależy od niego nasze życie.
Yeah, exactly.
To prawda.
Yeah.
Aby przeżyć na tej wysokości, pan Wang i jego rodzina potrzebują jeszcze jednej rzeczy.
I just found out that Mister Wang's gonna be slaughtering a yak.
Powiedzieli mi, że zabiją jaka.
And even though it's not something that I really want to be a part of or to watch, I think it's important for me to photograph this because up here in the wintertime, there's
Wolałbym na to nie patrzeć, ale czuję, że powinienem to sfotografować, bo zimą nie ma tu innego źródła pożywienia.
把大 官带到
no way that they can grow
Nie
老五，
food and they can't just go down to the local store.
mogą po prostu pójść na zakupy do sklepu.
So this is a big part of their culture.
Ubój zwierząt jest istotnym elementem ich kultury.
This is something that they have to do if they want to survive in a place like this.
Jest konieczny, jeżeli chcą tu przeżyć.
来就偷过去。
Kiedy podchodzę bliżej, zdaję sobie sprawę, że zabicie jaka jest dla pana Wanga, jego pomocników i dla mnie czymś bardzo trudnym.
走走走走，把大官带到老五。
Pan Wang wybrał jedno z największych i najstarszych zwierząt w stadzie.
哇哇哇！要走要走，走走走，好，枕头就来接枕头。
O pomoc w przytrzymaniu go poprosił czterech znajomych. Potem wziął bardzo ostry tasak i podciął mu gardło.
Bardzo trudno mi na to patrzeć, bo dotychczas nie brałem w czymś takim udziału.
还得烫。
Stwierdziłem, że powinienem stanąć z boku i bardziej skupić się na ludziach. Fotografować to, co ci ludzie muszą robić przez całe życie. Coś, co jest dla nich czymś normalnym.
来，咋子你给个球？来，就
Patrzę, jak pan Wang i jego znajomi rozbierają jaka w odległej części prowincji Syczuan.
Hey.
Hey.
Witaj.
The different parts of the meat, how he's gonna prepare it.
Jak przygotowywane są poszczególne kawałki mięsa?
Because I saw it inside, some was hanging.
Widziałem, że niektóre wiszą w kuchni.
前腿捞来做这个懒气盐，做烟
Uh-huh.
Przednie nogi zostaną uwędzone, a tylne zamrozimy.
熏肉。嗯，这个后腿就捞来冰箱头冻起，就做炒肉。这个熏肉一般 都是一年都不够用哦，一头。
Wędzone mięso wystarczy nam na cały rok.
Really?
这个牛皮呢，当然就没得用，我们的牛皮这儿就直 接就把它用来卖了。
Skóra jaka zostanie sprzedana, a z jego sierści można zrobić takie
这个 是羽毛。
Oh, I think uh, basically they use all parts of the this yak.
ubrania. Żadna część zwierzęcia się nie zmarnuje. Dzięki zabitemu jakowi rodzina przetrwa zimę. Myślę, że jeżeli nadal chcemy jeść zwierzęta, powinniśmy wiedzieć, jak są zabijane. Powinniśmy wiedzieć, skąd pochodzi mięso. Jutro podejmiemy próbę wejścia na trzystumetrowy wodospad. Więc państwo Wang z przyjaciółmi zorganizowali dla nas prawdziwą tybetańską ucztę. Opracowanie Premium M S Spółka z o o. Tekst Ziemowit Sulikowski. Czytał Rafał Żygiel.